Cześć, witajcie, z tej strony turpat, witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj chcę pogadać troszeczkę o nowej informacji, jaka obległa internet, głównie polski, ale też podejrzewam, że fani Wiedźmina, bo właśnie o to się rozchodzi na całym świecie, cieszą się z tej wiadomości, a mianowicie Netflix zamierza wyprodukować serial Wiedźmin. Na początku była informacja podana, że z tego co pamiętam, Bagiński miał wyreżyserować Wiedźmina w formie filmu i w sumie nikt o tym nie, tak naprawdę nie mówi, żaden portal, czy ten film nadal powstaje, czy tak naprawdę zamienił się on z właśnie tym Netflixowym serialem i wydaje mi się, że film Wiedźmin już raczej się nie pojawi, przynajmniej nie w najbliższej przyszłości, ponieważ oficjalnie jest potwierdzone, że planują, um, że ruszają pracę nad serialem właśnie Wiedźmin i to na Netflixie. I e, tutaj takie małe informacje, co o tym sądzę tak naprawdę, no bo sama informacja jest, jest fajna mm, i warto wspomnieć, kto też zajmuje się tym, tym serialem, ale też istotną kwestią jest to, że Netflix, który słynie z bardzo dobrych seriali, trzeba to przyznać, seriali, które tak naprawdę nie, nie mają w dupie to, co ludzie troszeczkę myślą. To znaczy, wiele seriali Netflixowych jest dlatego dobra, ponieważ nie jest dla każdego. Wiele seriali Netflixowych powstaje nie w takiej samej formie, jak powstają seriale, które są puszczane w telewizji, które muszą mieć jakąś tam oglądalność, bo inaczej zostaną zdjęte. Te, które muszą dążyć do jak największej oglądalności, które muszą stosować pewne sztuczki fabularne i nie tylko, żeby utrzymać jak najdłużej widza przed telewizorem. Mowa tutaj oczywiście o takich serialach jak, nie wiem, Flash, Arrow i tak dalej, które to e, zaczynają się fajnie, potem jest nic, nic, nic się większego nie dzieje, potem okazuje się, że trzeba zrobić mid-season finale, e, robią super ekstra wielki, potężny odcinek, który kończy się cliffhangerem, no i potem znowu jest nuda i potem pod koniec sezonu znowu nakręcają hype. I tak jest z wieloma serialami, e, nie trzymają te odcinki poziomu, e, no i są robione przede wszystkim właśnie dla mas, żeby była oglądalność, żeby się to wszystko nabijało. Netflixowe seriale z kolei są robione troszeczkę bardziej dla takich smakoszy, dla koneserów, ponieważ Netflix ma pieniądze, dostaje od nas w zasadzie pieniądze, jeżeli płacimy za Netflixa, no to, no to dostaje od nas niemałe pieniądze, no i za te pieniądze prawdopodobnie powstają właśnie te produkcje typu Better Call Saul, typu nowe odcinki Black Mirror, typu chociażby takie hity jak Stranger Things i tak dalej. Masa seriali, nie wspominając już o tych marvelowskich serialach, które, które są po prostu dobre, które są dobre, które dzielą jakby swoimi prawami się tak naprawdę rządzą i wydaje mi się, że właśnie nie stoją one przed nikim poza, poza twórcami. Twórcy w tych serialach mogą naprawdę robić tak naprawdę, co im się podoba, co, co chcą, kreować swoją wizję, gdyż nie są zależni tak naprawdę od widzów bezpośrednio. Mają kasę? Fajnie, więc mogą zrobić to, co chcą. Istotną rzeczą jest to, kto się zabierze za ten serial, bo no wiecie, ludzie stoją za tym i jeżeli ktoś się dorwie do tego, kto partaczy zazwyczaj robotę, no to możli, możemy się spodziewać um, że spartaczy też Wiedźmina, a jeżeli ktoś robi dobrą robotę, no to mamy nadzieję, że Wiedźmin będzie dobrym, e, dobrą produkcją, dobrym serialem. Co istotnym jest też to, że Andrzej Sapkowski, czyli oczywiście ojciec Wiedźmina, twórca i no, tutaj wielki wojownik z e, gier, gro, grową wersją Wiedźmina, to zrobiłem też o tym materiał, zobaczcie sobie, dlaczego Andrzej Sapkowski nienawidzi graczy i nienawidzi gier z Wiedźmina. Będzie, tutaj, jak tutaj możemy przeczytać, będzie konsultantem kreatywnym, czyli tak naprawdę będzie patrzył i będzie podpowiadał i będzie mówił, jak należy zrobić Wiedźmina, żeby był dobry, żeby był spójny z jego wizją. I to jest bardzo ciekawe, bardzo istotne, ponieważ nie wiem, czy ten serial, bo jeszcze nie wiadomo, będzie opowiadał dokładnie tę samą historię, która była zamknięta w tomach Sapkowskiego. Prawdopodobnie tak. Nie będzie to żadna nowa historia, więc jakby podobieństwo do książki będzie tutaj, wydaje mi się, dla wielu ludzi kluczowe, ponieważ dużo adaptacji filmowych czy serialowych jest porównywane ze swoim dziełem oryginalnym, ze swoim pierwowzorem, zazwyczaj właśnie z książką. No i tutaj, jeżeli chcemy, żeby ta mm, zgodność była zachowana, a zdecydowana większość ludzi chce, ponieważ no, Wiedźmin nie bez kozery stał się fajnym, kultowym dziełem, ponieważ jest dobrym dziełem, więc y, zrobienie adaptacji w jednej książce może gwarantować fajny sukces. No jeżeli Andrzej Sapkowski jest tam wpuszczony i Andrzej Sapkowski może coś powiedzieć od siebie, no to prawdopodobnie będzie ich poprawiał i będzie tak kierował całą akcją, że dostaniemy Wiedźmina przełożonego praktycznie jeden do jeden z książki na ekran. Producentami wykonawczymi zostaną Sean Daniel, który jest odpowiedzialny na przykład za filmy Mumia, szczerze mówiąc ja nie przepadam za tymi filmami, no ale to rzecz gustu, oraz Jason Brown. Jak również pomogą im Tomasz Bagiński, który reżyserował cutscenki do Wiedźminów, który też jest oczywiście znanym twórcą pewnego rodzaju animacji, który miał też reżyserować film Wiedźmin. Tutaj dostajemy informację, że będzie on reżyserował, ale co najmniej jeden odcinek w sezonie, więc tutaj już możemy się domyślać, że będzie wiele sezonów, że on będzie wyreżyserował jeden z tych, co najmniej jeden z tych odcinków, czy wszystkie? Zobaczymy. Czy to jest dobra wiadomość? Fajna, ponieważ nie jesteśmy zrzuceni całkowicie na pastwę Amerykanów i po pierwsze Andrzej, po drugie Bagiński będzie mógł dużo, dużo, dużo polskości dorzucić do tego Wiedźmina i sprawić, że oglądanie tego nie będzie jakąś taką profanacją amerykańską, bo jeżeli Amerykańcy się tylko i wyłącznie stoprocentowo zabiorą za Wiedźmina, za jego ekranizację, no to może powstać naprawdę masakryczna, masakryczny obraz książki, ale w krzywym zwierciadle. Może powstać taka amerykańska wersja tego, a wydaje mi się, że nam Polakom by to mocno przeszkadzało, więc e, udział Polaków w tej produkcji jest kluczowy i cieszę się, że tyle dają jakby Polakom pola do popisu, tyle do modyfikacji, tyle po prostu Polacy mogą zmienić i nakierować tę całą produkcję na dobre tory, żeby nam Polakom osobiście odpowiadała ta wersja Wiedźmina. Co ciekawe, Andrzej Sapkowski mówił: cieszę się, że Netflix stworzy adaptację moich opowiadań dla fanów, zachowując wierność materiała, materiałowi źródłowemu i motywom, pisaniu których poświęciłem ponad trzydzieści lat. Jestem niezmiernie zadowolony z naszej współpracy i zespołu, którym przypadło zadanie ożywienia bohaterów moich książek. Czyli jak widzicie, twórca Wiedźmina Andrzej Sapkowski jest zadowolony, że Netflix zajmie się właśnie produkcją serialu na podstawie jego, mm, oczywiście jego dzieła. No i tutaj, jak widzicie, już od, od pierwszego zdania Andrzej mówi, że, że zależy mu na tym, żeby, zacho- żeby była zachowana wierność materiałowi źródłowemu. No i jak już wcześniej wspomniałem, również na tym mi zależy i podejrzewam, że wielu czytelników, którzy kochają sagę Wiedźmina, również, żeby to za bardzo nie odbiegało od tego wszystkiego. Plus Andrzej, jak widzicie, wierzy w to, że <clears throat> Netflix pozwoli mu dać taką jakość temu serialowi, jaką sobie życzę, taką, na jaką Wiedźmin niewątpliwie zasługuje. No i teraz taka już luźna pogadanka. Pomyślcie sobie, jak to wszystko będzie wyglądało, kiedy odpalamy Netflixa i widzimy Witcher, czy tam Wiedźmin, bo nie wiem, czy Witcher to nie jest zastrzeżony przez grę e, znak towarowy, ale po, po polsku będzie Wiedźmin. No i będziemy dostawać porcję historii o Geralcie w serialu, w porcjach sezonowych, w odcinkach, powiedzmy, od, nie wiem, pięć sezonów albo jeden sezon na jedną książkę, to byłoby naprawdę też ciekawe. E, historia Geralta jest na tyle ciekawa, interesująca i rozległa, że może wyjść z tego naprawdę dużo odcinków, dużo sezonów, plus dzięki temu, że prowadzi to Netflix, który tak naprawdę, jak już wcześniej wspomniałem, nie ma nikogo za bardzo nad sobą i może pozwolić sobie na opowiadanie bardzo powoli tej historii, bardzo tak dokładnie, szczegółowo, ze smakiem, jak to na przykład jest w Better Call Saul, gdzie to w zasadzie w odcinku nic się nie dzieje i przez taką subtelność pokazywania wielu scen i e, często graniu na takiej pauzie, robieniu takich długich, długich scen, które nic nie wnoszą do akcji, nie jest to cięcie, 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 ale dają pewien klimat. Tak samo w Wiedźminie, jeżeli coś takiego będzie stworzone, jeżeli Wiedźmin będzie się rozwijał bardzo powoli, jeżeli, e, jeżeli po prostu na jedną książkę, tak jak już wcześniej wspomniałem, byłby jeden sezon, no to wydaje mi się, że możemy dostać nawet naprawdę bardzo wierną adaptację na podstawie książek, plus jednocześnie charakter w postaci Wiedźmina i całego tego świata będzie dość dobrze odwzorowany. I to jest bardzo kluczowe, ponieważ Wiedźmin to nie jest tylko zabijanie potworów, to nie jest tylko Geralt, ale to jest przede wszystkim świat, to jest mimo wszystko też Geralt, ale Geralta pokazać w ciągu jednej godziny to za mało, żeby móc zrozumieć jego problemy, żeby zrozumieć jego postać. Tutaj Netflix, wiedząc, że się nie będzie śpieszył, że nie musi się spieszyć, prawdopodobnie stworzy świat, na który Wiedźmin zasługuje. I szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o tę decyzję, że Netflix wyprodukuje serial o Wiedźminie, a nie film, nie będzie, nie będzie filmu, powiedzmy, moim zdaniem jest to naprawdę dobra wiadomość i dużo lepsza niż film. Na film poszłoby oczywiście sporo osób, bo nahypowani grą i książkami byliby ciekawi, jak to by wyszło, ale uniwersum Wiedźmina i ta historia jest po prostu zbyt fajna, żeby móc streścić ją w... zbyt rozległa, zbyt taka olbrzymia, żeby móc streścić ją w film. W momencie, kiedy będziemy mieć dużo odcinków na to i będziemy mogli spokojnie chłonąć ten świat, chłonąć ten klimat, chłonąć historię bohaterów, będzie tak naprawdę godnym odwzorowaniem książki, jak już wcześniej wspomniałem. Także no cóż, trzymam kciuki, nic więcej jeszcze nie wiemy. Jeżeli będzie coś się działo, jakieś nowe, interesujące, znaczące informacje, to niewątpliwie dam wam znać. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze raz zobaczcie sobie mój filmik, dlaczego Andrzej Sapkowski nienawidzi gier z Wiedźmina, bo to też nadal ten, aktualny jest ten filmik. Swoją drogą ostatnio również Andrzej się tam psioczył z Głuchowskim, który jest tam od Metro, a na podstawie tego właśnie, że, <laughs> że nie do końca po prostu rozumie graczy. Więc zapraszam na ten drugi materiał. Oczywiście, jeżeli podobał wam się ten filmik, no to zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. To tyle, dziękuję, do następnego materiału, trzymajcie się, na razie i cześć!